Nazywam się Hulk. Jestem postacią z Marvela. A mój przyjaciel Tobiaszek dał mi do zjedzenia pijankę. Hmm, jestem taki głodny, że zaraz zjem całą. Muszę zobaczyć, gdzie on tutaj się znajduje. Nigdzie go nie ma. No okej. Zaraz ją zjem. Mm, niam, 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 niam. O, właśnie przyszedł się przywitać ze mną mój przyjaciel. O, cześć, Tobiaszku. Jestem Hulk. Mogę cię podrapać po uszku? Mm.
Hulku.
Tak.
Cienia trzeba w Hulku jest też nie Hulku chat.
Gdzie chcesz iść?
Nie trzeba w parku.
Na plac zabaw?
Tak.
Muszę zobaczyć, gdzie dokładnie. Tam. Hmm.
Ty coś jedną.
No pewnie, daj mi zjem. O tak. Dziękuję, towarzyszu. Idziemy zaraz. Hmm. Idziemy pozwiedzać dżunglę? Tak?
Mhm.
Dobrze, zobaczymy, co tam, co tam mamy.
Patrz.
Kto to jest?
Tak.
Skrzat?
On ma walki zabaw.
On ma wielki plac zabaw?
Tak, i on jest w przedszkolu, daleko, daleko.
W przedszkolu jest?
To tam. I to mi tam.
Ojej, a Hulk poznaje właśnie dżunglę. Hmm. Chciałbym zapoznać się z tym terenem. Czy mogę?
Mogę się ty kubkę robić Hulk i już, nie coś, coś, coś,
Hmm. Muszę się wspiąć na tą wielką gałęź. Gdzie jest Hulk? Pokaż. Znajdź go.
O, to on jest.
Okej. Hulku, jesteś tu? Chowam się. Oh no! No witam. Zapoznałem się prawie z całą dżunglą. Hmm, co my tu mamy jeszcze? Jakieś kwiatuszki. Jeszcze tutaj.
Co to za kwiatuszki? O nie! Hulk spadł, ale po chwili wstał i wspiął się na naj, prawie najwyższy szczyt drzewa i obserwuje cały świat.
Hulku! Hulku, patrz!
O nie! Przyszedł skrzat i zwalił Hulka na ziemię.
Patrz!
Prawdopodobnie się nie zaprzyjaźnią. Cześć, Hulk, jestem skrzat. W końcu się ruszyłeś. Ile można siedzieć na tym drzewie? No tak, mówi Hulk, ale to jest moja sprawa. Dziękuję za uwagę i widzimy się w drugiej części. W drugiej części zapoznam was z moimi przyjaciółmi. Pozdrawiam!